Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałem Was zabrać do dwóch wnętrzarskich sklepów, do Zara i H&M Home. Jestem ciekaw, czy pojawiła się już u nich kolekcja jesienno-zimowa. Przy okazji szukamy nieco inspiracji do urządzenia wnętrza i pokażemy Wam, co w danym sklepie możemy znaleźć. Przy okazji pamiętajcie dać znać, czy coś Wam się właśnie spodobało. Nie przeciągajmy i chodźmy. Zaczniemy od Zary.
W Zarze wita nas minimalistyczna i przyciągająca witryna. Zaraz po wejściu w oczy rzuciły nam się wzorzyste talerze, przypominające nieco te z minionej epoki. Kosztują 25,90 za sztukę. W sklepie można znaleźć kilka produktów w iście marynistycznym stylu. Znajdziemy także trochę czerni i sporo drewna. Spodobał nam się pojemnik na jajka z jesionowego drewna, fajnie kontrastuje na kamiennym blacie. W podobnym stylu jest także patera na ciasto. Zara wyceniła ją na 229 zł. Pokażę Wam teraz dwa komplety łyżeczek i foremkę na jajko, która idealnie pasuje do wcześniej pokazanego pojemnika. W sklepie znajdziemy sporo desek do krojenia. Nie będę Wam pokazywać poszczególnych sztuk, ale zapewne każdy znajdzie coś dla siebie. W Zarze jest nadal dostępny ten słynny komplet talerzy. Niemalże identyczny dostępny jest również w Jysk i z tego co pamiętam tam w korzystniejszych cenach. Tutaj występuje jeszcze w jednym kolorze, możecie go zobaczyć na dole regału. Obrusów także jest cała masa, tutaj odsyłam Was do strony internetowej w razie zainteresowania. Na dole spojrzał na nas całkiem przyjemny kosz na owoce, świetnie odnalazłby się we wnętrzu Modern Farmhouse. Taborety możemy znaleźć w dwóch kolorach i w dwóch wysokościach.
Klasyczne krzesła z plecionką wykonane jest z drewna jesionowego, a obok składane z plecionką wiedeńską. Fajne rozwiązanie na dodatkowe i zarazem estetyczne krzesła. Szkoda, że nie możemy pokazać Wam, jak pachną niektóre z zapachów. Jest tu tego całkiem sporo i podobnie jak z deskami, każdy powinien znaleźć coś dla siebie. Ten fotel to już chyba klasyk w Zarze. Widujemy go już od długiego czasu. Nadal cieszy oczy, ale nie lubi się z jeansami. Akurat wziąłem do ręki z ciekawości, aby sprawdzić cenę i jej nie było, ale internet podpowiada 129 zł. Jeśli chodzi o oświetlenie, to znajdziemy kilka propozycji w srebrnym kolorze, ale szczególną uwagę przykuła ta niewielka, wykonana z alabastru. Jak na lustro w tym rozmiarze i dębową ramę, to całkiem niezła cena. Stolik pomocnik do sofy świetnie sprawdzi się pod laptopa. Fotel za 1599 zł, fajnie, że w składzie ma len. Te lampki mają abażur wykonany z papieru. A ta, podobnie jak kosze z początku filmu, idealnie odnalazłaby się w stylizacji Modern Farmhouse. Na dole skryły się jeszcze stoliki kawowe z drewna mangowca. Z prostych i niewielkich stolików możemy znaleźć te metalowe z kamiennym blatem w trzech wersjach kolorystycznych. Na dziale dziecięcym zobaczyliśmy całkiem sporo ciekawych zabawek. Zobaczcie zresztą sami.
Ta klawiatura to świetne rozwiązanie dla młodego programisty, musieliśmy się na nią skusić i przyznamy, że Kajetan ma nowe zajęcie w samochodzie. Znaleźliśmy również kilka ładnych kompletów pościeli. Spójrzcie na ten estetyczny zestaw z trawertynu, a te uchwyty mogłyby się świetnie odnaleźć w jakimś projekcie DIY mebli. Jeszcze szybki rzut okiem na czarne stoliki i na zastawę z początku filmu w aranżacji. Na koniec Zary pokażemy Wam ciekawostkę, kolekcję, która powstała we współpracy z Vincentem van Dusenem, znanym belgijskim projektantem. Ceny niestety trochę zabiją. Czas na asortyment w H&M Home. Od wejścia witają nas świece, świeczniki, misy, kosze i książki. W H&M zawsze znajdziemy sporo wazonów i świec. Te beżowe są już długo, ale mają ponadczasowy wzór i z pewnością odnajdą się w wielu domach. Tych świeczników nie widzieliśmy wcześniej, kupicie je za niecałe 80 zł.
Tutaj kolekcja przypominająca styl Art Deco rodem z filmu Gatsby. Nie widziałem jej już na stronie, więc pewnie niebawem zniknie. Te świeczniki są już długo i trochę nas to dziwi, ponieważ są bardzo słabo wykonane. Te świece występują w ceramicznym pojemniku i przyznam, że z męskiego punktu widzenia pachnie bardzo ładnie. Zerknijmy, co znajdziemy na wyprzedaży. Niestety tym razem sporo uszkodzonych rzeczy. Patera ułamana, a wazon już dawno powinien wylądować w koszu, a nie na wyprzedaży. Ponadto znajdziemy jakąś końcówkę serii szklanek, jakieś kubki, świeczniki, podstawkę marmurową, zestaw do serów czy niewielki wieszak np. na ręczniki. Ogólnie sporo miszmaszu, ale nic w szczególności nie wpadło nam tu w oko. Gdybyście chcieli przedłużyć sobie lato, to ten zapach może w tym pomóc. Niebieski kolor w dodatkach nadal występuje, ale nie ma go już tak dużo jak na początku sezonu. I jeszcze świeca w klimacie jak ta z początku przeglądu. Ogólny rzut oka na asortyment, sprawdzimy jeszcze poszewki. Jest ich całkiem sporo w promocji, ale najwygodniej będzie przejrzeć je na stronie internetowej. Jeśli chodzi o złoto, to jego również jest już mniej, ale nadal coś znajdziecie, jeśli akurat szukacie. Filiżanka z podstawkiem kosztuje niecałe 28 zł. Po drugiej stronie całkiem sporo naturalnych koszy i koszyczków.
W aranżacji postawiona jest czarna zastawa i muszę przyznać, że wygląda fajnie w tym matowym wykończeniu. Zestaw łyżek dobrze komponuje z tą czernią, za moment je znajdę na regale. Jeśli lubicie klasykę i Włochy, to ten zestaw powinien Wam się dobrze kojarzyć. Te kamienne misy bardzo dobrze prezentują się w kuchni i w szklanych regałach. Wcześniej wspomniany zestaw. W dziale dziecięcym niestety mało nowości, a więcej klasyki. O, ten fajny wzór. Nie mogło zabraknąć alpaki i żyrafy. Szlafrok dla najmłodszych za niecałe 80 zł, a tutaj set pościeli dla fana lub fanki motoryzacji. Powrót do szkoły tuż tuż, więc może piórnik się przyda, a do zestawu od razu wielki pluszak. Nie mogło zabraknąć czegoś z motywem Lego. Ponadto sprawdziłem, co znajdziemy jeszcze na stronie internetowej i przyznam, że tam wybór jest znacznie większy. To tylko kilka naszych typów, które przypadły nam do gustu. Tym samym będziemy kończyć dzisiejszy przegląd. Jeśli nie chcesz przegapić kolejnych, to zachęcam do zasubskrybowania kanału.
Słuchajcie, mam jeszcze jedno szybkie pytanie do Was. Czy chcielibyście, żebyśmy zajrzeli do jeszcze jakiegoś sklepu? A tymczasem to wszystko. Dziękuję, że dotrwaliście do końca i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!